Jaka pizda ze mnie stary! Hiton miał mi pomóc, nie pomógł.
Pomagałem ci, trollowałem.
<laughs> Widzę, kto troluje.
Explosives planted.
Czego my się strzelił liście? Co się dzieje?
Allies win.
Ja jebie.
Dwa basze nie trafisz, no. Szopa i basz.
Szopa i basz.
Ty siedzi.
Jak się odpali papajkę jako.
Płaski!
Dobrze, dobrze.
Ja pierdolę,
Bomberman.
Nie, tu jest, patrz, 3, 2,
Ja zabiłem go.
Axis win.
Widzisz?
Kurwa, patrz, jak go znalazł. Zeskoczył już.
Ale cię zrobił w chuj sam.
Gdzie on jest?
Pod wieżą. Nara.
Allies win.
Łazi po tej górze, tam chowa się.
Jest, no.
Tego się nie spodziewałem, kurwa.
Allies win.
Jeszcze z pistola, jeszcze z pistola.
Ale to było chamskie.
Tak.
Da.
Allies win.
Uuu, jaki klip, kurwa, ja pierdolę.
I mi głowę wsadził.
Wsadził ci głowę?
Dawaj, na skakuj.
Zajebiście. Super.
No jest.
Znajduję ci środek B za chwilę.
Jaki ninja.
Ja?
Dostał 6 minut.
To jest dziura.
Czemu nikt mi nie patrzył dziury?
Ci patrzyłem, ale zginąłeś i tak.
Kurwa, jeszcze trafiłeś
No kurwa, dzisiaj?
Sorry.
Jeszcze trafiłeś.
Ja myślałem, że sami się zabijecie nawzajem.
Ja pierdolę.
Pojebałem mi się.
O, plecy.
Ty typek już od tyłu raszuje.
Dostał schody jeden.
O kurwa,
I plan.
Explosives planted.
Pa jak podłożył, już wiem gdzie jest stary, nie? No i chuj, nie ma go nigdzie.
Leży, leży, leży.
Nie. Nie.
Zdążysz?
Nie, to zdąży.
Zdążyłem. Ja pierdolę, jaki fart.
Ty trzymasz tyły? Może tu?
Nie ma prawych ruin? O, na zmianę jakiś nat.
Nie, nara. Nie wierzę, stary.
B, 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 B.
Explosives planted.
O, pięknie.
Jeszcze jeden, jeszcze musi. Ajajaj, słabo.
Nie!
No strzelaj w niego czy nie?
Czemu? Ma?
No, tak.
To jest wystarczająco dużo, żeby nic nie zrobić i przegrać rundę.
Allies win.
Fortis się położył.
Kurwa, gość, to spać, ja jebie.
Nie ma go. Gdzie jest ostatni?
Allies win.
Pod szóstką to trzech tu jest.
O. Nie.
Aktor.
Wunta.
Allies win.
Nie zdążył.
Dobra. Czekam.
Panie, co on tu kombinuje?
Dobra, losowy.
Allies win.
Ale disrespect poszedł.
Win.
Oj, oj.
Oj, oj.